Jestem gotowa. W drogę.
Moja ulubienica. Witaj w Dogtown. Jest robota, Vi. Zaraz ci wyślę koordynaty. Wiesz, co masz robić.
Amunicja, karabiny, sprzęt taktyczny.
Hands? Potrzebuję broni.
Dobra, załatwione.
O kurwa, zajebiście. Ostatnia prosta. Chcesz, żeby Reaper przed walką podkręcił ci wszczepy? Nie głupi pomysł. Dobra, jestem gotowa. No to zaczynamy przedstawienie. Zadanie wykonane.
Koronkowa robota, Vi. Zamykam kontrakt i dorzucam ci coś ekstra. Coś, co pozwoli ci bezpiecznie wrócić do domu. Ktoś kogoś za tobą wysłał, więc uważaj. Powodzenia.
O kurwa, jedzie!
Strzelać! Do skutku!
Uwaga! Ataki netrunnerskie! Posiłki! Wezwać posiłki!
Do pobliskich jednostek coś dzieje się w Watson.
Odbiór, centrala. Jedziemy.
NCPD? Do kurwy nędzy.
Twoje działania są nielegalne.
Powiem tak. Bez broni jak bez ręki. To Max tak. Wynoszę się stąd. Mało brakowało.
Brawo, Vi. Mam tylko nadzieję, że to nie koniec naszej współpracy. Niebawem się odezwę, możesz na to liczyć.